Cześć, mam do Ciebie pytanie. Czy zdarzyła Ci się kiedyś taka sytuacja, że Twój szef zaprosił Cię na spotkanie, podczas którego obdarował Cię nowym projektem lub nowym zadaniem, które trzeba było wykonać bardzo szybko? Ty, patrząc w listę swoich priorytetów i swoich zadań, wiedziałeś, że to nie jest najlepszy pomysł, ale jakoś nie złożyło się, nie wiedziałeś, jak zakomunikować mu, że jesteś już obładowany do granic możliwości i efekty mogą być mizerne. W konsekwencji miałeś albo bardzo dużo nadgodzin, albo projekt poszedł nie po Twojej myśli i efekt nie był zbyt ciekawy. Jeżeli spotkał Cię kiedykolwiek taki problem, oglądaj dalej. Ja nazywam się Michał Smagała, jestem menadżerem specjalizującym się w komunikacji i zarządzaniu. Jestem wykładowcą na studiach M B A. Przez pięć lat byłem dyrektorem do spraw szkoleń w polskim oddziale jednej z największych jednostek certyfikujących systemy zarządzania. Jestem współautorem takiego modelu do projektowania systemów zarządzania w dużych organizacjach oraz wprowadzania tam zmian pod nazwą I S O Canvas, ale co najważniejsze, jestem też trenerem Szkoły Jakości. Razem ze Szkołą Jakości zauważyliśmy, że na rynku jest duża grupa inżynierów, którzy naprawdę dobrze znają aspekty techniczne, znają wszystkie narzędzia, znają się na swojej branży, jednak przed dalszym rozwojem blokuje ich nieumiejętność albo inaczej mówiąc niedobory związane z komunikacją i zarządzaniem zespołem. Postanowiliśmy rozwiązać ten problem i uruchamiamy taką serię, w której Wy zadajecie pytania, a ja odpowiadam. Zapraszam. Ok, przejdźmy więc do konkretu. Jak odmówić przełożonemu wykonania zadania? I teraz przyjmijmy tą hipotetyczną sytuację, że wasz szef zaprosił was na spotkanie i podczas tego spotkania chce was obdarować nowym projektem, nowym zadaniem, wyznacza wam cele, wyznacza wam terminy i mówi o tym, jak to fajnie będzie wykonywać teraz to nowy projekt. No i w większości z nas budzi się wte, budzą się takie demony wtedy i chcemy jak najszybciej powiedzieć: nie, ja tego nie chcę robić, szefie, to jest niesprawiedliwe, to powinna wziąć Kasia z innego działu i tak dalej, i tak dalej. I z reguły to jest bardzo złe rozwiązanie. Dlaczego? Dlatego, że w sytuacjach hierarchicznych, czyli podwładny, przełożony, w powiedzenie słowa nie albo nie ale i tak dalej będzie wywoływało tarcie, będzie wywoływało konflikt. Te konflikty z reguły kończą się potem emocjonalnym krzyczeniem na siebie albo wyszukiwaniem argumentacji, że ktoś jest nieodpowiedzialny i tak dalej, i tak dalej, może nie chcesz pracować. To się może skończyć bardzo źle. I dlatego też my, nauczeni doświadczeniami i próbami na poprzednich stanowiskach, na poprzednich rolach, staramy się jednak unikać słowa nie w pracy i przyjmujemy, w konsekwencji niestety często jest tak, że przyjmujemy projekty, których nie powinniśmy przyjmować, zadania, których nie powinniśmy przyjmować i przepracowujemy się, robimy nadgodziny. Żeby poradzić sobie z taką sytuacją, warto jest, zamiast używać tak zwanej asertywności na nie, czyli to, co powiedziałem wcześniej, zacząć korzystać z takiego narzędzia, które Nazwiemy asertywność na tak. Jest to potwierdzenie tego, że my jak naj, najbardziej chcielibyśmy wziąć ten projekt. Ten projekt jest spójny z naszymi celami, spójny z naszą wizją, bardzo nam się podoba, że go weźmiemy. Szefie, jest tylko jeden mały problem. Mamy teraz bardzo długą listę zadań do wykonania, mamy cele do zrealizowania i żeby sobie dobrze z tym poradzić, szefie, chciałbym, żebyś powiedział mi, czy te zadania, które realizujemy teraz, możemy wstrzymać, żeby zająć się tym projektem, ewentualnie który z projektów możemy poprzesuwać terminy tak, żeby żaden z tych projektów i żadne, żaden z tych celów nie ucierpiał. Przedstawienie sytuacji w ten sposób, czyli odbicie decyzyjności do swojego szefa, gwarantuje Wam jedną rzecz. Szef może się nie zgodzić, może z Wami argumentować, że wszystkie projekty są teraz ważne i tak dalej. To jest kwestia tego, jak, jaką macie relację i jaką, jakie macie umiejętności komunikacyjne na dalszych etapach, ale zostawiacie po sobie dobre wrażenie, to jest pierwsza rzecz, a druga rzecz, oddajecie swojemu szefowi decyzyjność. To on musi podjąć decyzję, który z tych projektów jest ważny. I pamiętajcie, często jest tak, niezależnie od tego, jak i co mówicie na swojego szefa i co o nim myślicie, może być tak, że szef też nie pamięta, nad jakimi wy zadaniami, nad jakimi jeszcze projektami pracujecie i przypomnienie mu, że są jeszcze inne deadline'y, inne terminy, sprawi, że on rozsądnie podejmie właściwą decyzję. Może też być tak, że no wasz szef chce was docisnąć i wie, że może sobie na to pozwolić i przedstawienie mu długiej listy zadań, długiej listy projektów znowu będzie mu uświadamiać, że jesteście pracowici i bardzo wam zależy na tym, że jeżeli przyjmujecie od niego dany projekt, to zależy wam na dobrym wykonaniu i dlatego podkreślacie te terminy, terminowość, to, że macie inne rzeczy. Więc podsumowując, żeby nie rozgadywać się w tej części zbyt długo, podsumowując, w każdej w sytuacji, w której dostajecie zadanie od swojego szefa, starajcie się nie używać słowa nie i ale. Starajcie się przyjmować wszystko, co dostajecie i odwracać sytuację w taki sposób, żeby to szef podjął decyzję, co jest, co jest teraz ważne. Bo z reguły nie chcecie podejmować decyzji, nie chcecie podejmować jakichś projektów, jakichś zadań w sytuacjach, w których jest jakiś wewnętrzny konflikt w was. To znaczy albo jesteście obładowani zadaniami, albo nie zgadzacie się z tym zadaniem, bo to rodzi pewne konsekwencje, które uważacie, że wasz szef nie wziął pod uwagę. To jest właśnie to narzędzie, którego możecie korzystać bardzo często i bardzo głęboko i nazywa się asertywność. No tak.